Cześć, z tej strony Karol Nadolski. Witajcie serdecznie na moim kanale AmCaro. A dzisiaj wyjątkowa i równie hollywoodzka gwiazda z filmu 60 sekund i jej właściciel Jarek Kwaśniewski. Kłaniam się, Jarek.
Cześć, miło mi.
Zapraszamy serdecznie na odcinek. Jarku, na moim kanale jest to druga Eleanor, która zagościła w naszym pięknym kraju. Powiedz mi, skąd u Ciebie się narodził taki pomysł i miłość właśnie do amerykańskiej motoryzacji? Czy to jest Twój jedyny egzemplarz? Jakże wyjątkowy. Jak to wygląda u Ciebie?
No wiesz, miłość do motoryzacji amerykańskiej to tak co najmniej 20 kilka lat wstecz musielibyśmy się cofnąć. Jako nastolatek widziałem pierwsze auta amerykańskie, które już śmigały po naszych drogach i szczególną uwagę moją zwracały klasyki. I zrodził się w głowie pewien pomysł, że kiedyś będę chciał mieć klasyka, będę chciał mieć takiego z silnikiem V8, a żeby połączyć jedno i drugie, to pierwsze, co się otwiera gówniarzowi? Mustang. A więc w głowie zrodził się pomysł Mustanga, że prędzej czy później, że kiedyś dorobię się, kupię sobie i będę miał, tak? Będę się nim cieszył.
Tak.
Proces <clears throat> samego pomysłu Mustanga no, był dość długi i burzliwy, bo na początku jako młody chłopak rozpoczynający dopiero jakąkolwiek pracę, no to marzyłem chociażby o zwykłym, najzwyklejszym coupé z 65, z 66, to co było budżetowo nisko, tak?
Okej.
Ale ten pomysł się oddalał, ciągle, ciągle były inne ważniejsze rzeczy, później rodzina, praca, firma i nigdy nie było na to odpowiedniej ilości czasu. I z biegiem lat pomysł Mustanga ciągle zostawał w mojej głowie, aczkolwiek zmieniały się koncepcje, czyli jak to się mówi, w miarę jedzenia apetyt rósł, troszeczkę budżet pozwalał na to, żeby ten pomysł rozwijać, w związku z czym z kupejki powstał gdzieś tam pomysł, a może cabrio. Później jednak już było trochę wyżej, jednak fastback. Fastback marzenie już chyba każdego człowieka, który kocha się w tej amerykańskiej motoryzacji, w ponykarach, więc fastback. No ale przyszedł ten magiczny rok, w którym został wydany film, w Polsce oczywiście, wyświetlony film 60 sekund z Nicolasem Cage'em. W związku z czym, mając możliwość obejrzenia tego filmu i zobaczenia, co można zrobić z takiego klasycznego fastbacka, no serce moje skradła Eleanor filmowa, w związku z czym był to jak gdyby kolejny pomysł na auto i praktycznie już chyba ostatni, tym bardziej, że na jednym ze zlotów udało mi się zobaczyć wręcz obok siebie, niemalże obok siebie i fastbacka fabrycznego, i Eleanor, gdzie miałem to takie stuprocentowe porównanie dwóch modeli jednocześnie, w związku z czym no właściwie nie było co porównywać, tak?
Dla mnie Eleanor już była na piedestale, na pierwszym miejscu, to już było marzenie number one i do tego pomysłu dążyłem. Oczywiście mijały kolejne lata, budżet <laughs> trzeba było odkładać trochę większy, żeby tą Eleanor sobie własną, wymarzoną kupić. I przyszedł pewien moment, w którym stwierdziłem, że jestem gotowy na to, aby ją zamówić. No, w Polsce myślę, że tak jak mój poprzednik ze swoją <laughs> Eleanor, w której wiecie, gdzie powstała.
Tak. Możemy powiedzieć, u Adama.
Tak, oczywiście u Adama w firmie Mustang Clinic w okolicach Poznania padł pomysł oczywiście, żeby u niego ten samochód powstał, gdyż on jako firma no, bardzo profesjonalnie zajmuje się szczegółowo i szczególnie Mustangami, w związku z czym takich Eleanorek już na przestrzeni iluś lat stworzył kilkanaście, na tamten czas przynajmniej. Więc moja była kolejną, 18 albo 19, więc fajna firma, profesjonalna firma, która poradziła sobie bez problemu z oklejeniem bodykitu, ze wszystkimi modyfikacjami, jakie w aucie zaistniały.
Mhm.
W związku z czym Adam dostał ode mnie zlecenie stworzenia takiego auta. No i marzenie zaczęło się przeistaczać w rzeczywistość, tak?
I w rekordowo krótkim czasie powstał ten wóz, tak?
Tak, udało mi się. To był ten pomysł zamówienia tego projektu został, że tak powiem, wrzucony na tapetę chyba w takim możliwym, najlepszym okresie, bo to był początek pandemii. Auto zostało kupione w 2020 roku i dosłownie pół roku później zaczynała się już pandemia, te wielkie wariactwa i tak dalej, więc udało mi się jeszcze wstrzelić w, tak nazwijmy to, ceny przedpandemiczne.
Mhm.
Jeszcze było to przed tą wariacją związaną z frachtem, z cenami frachtów morskich i tak dalej, więc dobry moment na to, aby auto rozpocząć jego renowację.
Powiedz mi, Jarek, jeszcze na jakiej bazie, na którym roczniku dokładnie Mustanga powstała twoja Eleanor?
Samochód starałem się odtworzyć w miarę możliwości zgodnie z pierwowzorem, który znamy z filmu, czyli jest to auto zbudowane na bazie Forda Mustanga Fastback z 1967 roku, więc praktycznie całą budę, którą widzicie, pomijając oczywiście pakiet stylizacyjny, jest to niemalże w całości oryginalna blacharka z epoki. Do tego oczywiście doszedł stylizowany bodykit, który z flotowego takiego fastbacka uczynił nam model o nazwie Eleanor, czyli filmową replikę. Auto no dość mocno odbiega od klasycznego Mustanga. Początkowo zamysł był, aby jednak, żeby był to jak najbardziej odwzorowany egzemplarz w odniesieniu do filmu.
Filmowy czy tam klasyczny, tak?
Filmowej, bo w filmie auta filmowe też miały pewne modyfikacje, tak?
Okej.
Związane z silnikiem, z zawieszeniem, z mostem, tam też były różne zmiany.
Okej, bo ja czytałem w niektórych, bo oni tam chyba użyli 8 sztuk do filmu i tam na stokowe niektóre były.
Generalnie na potrzeby filmu stworzonych zostało 11 egzemplarzy Eleanor, przy czym 3 auta były w pełni sprawne, tak zwane hero cars, tak?
Okej.
Także one były sprawne, jeżdżące, posiadały silniki, skrzynie i były używane do nakręcenia scen filmowych. 3. Pozostałe były atrapami, tak? Bez silników, bez skrzyń, po prostu były skorupy ubrane, tak, żeby to wyglądało i tak dalej.
Same skorupy, okej.
Więc początkowo był zamysł, żeby stworzyć klasycznego Mustanga, wszystko w oparciu o podzespoły, które wyjechały z fabryki. No ale w miarę jedzenia apetycik rósł, dochodziły nowe pomysły na modyfikacje różnych elementów, aby stworzyć auto, które no nie będzie takim typowym wozidłem, które będzie wyglądało fajnie z zewnątrz, a jeździło jak zwykły Mustang, czyli jak taczka, tak?
Mhm.
W związku z czym powstały pomysły na zmodyfikowanie układu zawieszenia, w które zostało zamontowane całkowicie współczesne, regulowane na przysłowiowym gwincie.
Mhm.
Auto dostało hamulce tarczowe przód, tył, przy czym cały tył jest na belce z piątej generacji Mustanga GT z 2012 roku bodajże, wraz z hamulcami. Z przodu mamy hamulce z Cobry SVT 2004 rok. Do tego zmiany oczywiście w układzie hamulcowym, większe serwo, wspomaganie kierownicy, do tego układ kierowniczy na listwie bardzo precyzyjny, do tego dużo modyfikacji związanych z silnikiem, tak? Silnik dostał stroker, silnik jest generalnie 302, czyli nazwijmy to jest taki ekonomiczny small block, który dostał stroker 347, czyli można powiedzieć, że jest to 5,7 litra na dzień dzisiejszy pojemności. Poza tym w silniku ostry wałek rozrządu, aluminiowe głowice, aluminiowy kolektor, wtrysk jednopunktowy Holleya i kilka jeszcze zabawek takich mniejszych, które gdzieś tam dodały mu blasku, dodały mu jakichś tam dodatkowych koników. Do tego klimatyzacja współczesna Vintage Air, która też dodaje jakiegoś tam komfortu jazdy w okresie letnim.
Mhm.
Także chodziło o stworzenie auta, którym będzie się nie tylko, w którym będzie się nie tylko fajnie wyglądało, ale którym przede wszystkim będzie się fajnie jeździło. I te modyfikacje we współpracy z Adamem naprawdę przyniosły fajny efekt, gdzie możemy mówić, że mamy auto, które no, dorównuje modelom współczesnym, które potrafi fajnie jechać, potrafi nieźle kleić się drogi, potrafi fajnie przyspieszać, a przede wszystkim potrafi się ścigać, co jest też istotne. Bo daje bardzo fajny fun na przysłowiowej kresce. Auto kilka razy już startowało na wyścigach na 1/4 mili i osiągało naprawdę przyzwoite czasy, dorównując, a nawet bijąc współczesne Challengery RT 5.7, Mustangi GT 5.0, 4.6. Także auto naprawdę świetnie sobie radzi.
Jarek, powiedz mi jeszcze o tym silniku, bo jest po pewnych tam modyfikacjach i tak dalej. Ile on na dzień dzisiejszy końmi dysponuje, jakim momentem?
A może otwórzmy sobie.
No, jasne, pewnie.
To będzie bardzo ciekawe. Pod maską klasyka, czyli mamy tutaj klasyczne 302, czyli 5 litrów ze strokerem na 5,7, tak jak wspomniałem wcześniej. Przy tych modyfikacjach wszystkich, o których opowiedziałem, moc auta wzrosła z fabrycznych około 220, które podawały na tamten czas katalogi, do 365 koni mechanicznych. I auto na dzień dzisiejszy generuje taką moc sprawdzoną i do tego ma momentu obrotowego dokładnie 512 Nm, które też zostały zbadane.
Wow.
Czyli jest to fajnie odpychający się wozidło. <laughs> Tak, jest fajny ponykar, daje radę.
Taki fajny ponykar.
Słuchajcie, generalnie
Masz tutaj gabinet. No współczesność, bo i klima, to wiadomo, ale to jest blask chromu.
tak, może nie do końca chrom, aczkolwiek są elementy chromowane. Większość jest niestety, większość to jest aluminium polerowane, tak.
Polerowane? Okej.
W związku z tym, że na rynku no, ciężko dostać chromowane części. W związku z czym postawiłem na modyfikację fabrycznych elementów, które zostały poddane polerowaniu wibracyjnemu. Nie jest ono jeszcze idealne, ale mam czas na to, żeby to jeszcze raz poprawić, bo to było zrobione tak trochę metodą prób i błędów. No ja jestem troszeczkę estetą, w związku z czym lubię, jak jest ładnie, tak? Taki był od początku zamysł, żeby komora silnika była wymalowana w kolorze nadwozia, maska tak samo, żeby przeciągnąć pasy, żeby wypełnić pięknie blendą, zasłonić chłodnicę i wszystkie te elementy. No i dodatkowym elementem, którą Adam mi sprawił w formie lakierowanej, jest kobra na masce, która też dodaje dodatkowego efektu. Także tak, kobra jest lakierowana jako kolejna warstwa pod klarem, zabezpieczona także prawie na 4 lata eksploatacji silnika widać, że nie ma żadnych ubytków, żadnych jakichś pęknięć, przebarwień.
To jest lakierowane. O. Przebarwień i tak dalej.
Świetnie się ta farba biała trzyma. Pod klarem oczywiście. Także silnik ma sprawiać radochę dla oka nie tylko do jazdy, ale też chodziło o to, żeby na zlotach wywołać ten efekt wow. I myślę, że to się udało Adamowi osiągnąć, nie?
No oczywiście, że tak.
Bo klasycznie Mustang jednak ma czarną, matową komorę silnika. Te chromy, polery i tak dalej też by fajnie wyglądały, ale jednak myślę, że te pasy biegnące przez całe auto, schodzące do komory silnika, wychodzące na zderzak, dają takiego fajnego uzupełnienia.
Ja tak dodam, ty tak bardzo fajnie, płynnie to wszystko opowiadasz i masz niesamowitą wiedzę jako miłośnik Mustangów i a szczególnie Eleanory?
No dużo, dużo się nauczyłem o tych takich, nazwijmy to, nowinkach technicznych od chłopaków z Mustang Clinic. Oni bardzo fajnie, bardzo dużo opowiadają, czy opowiadali mi w trakcie tworzenia auta. Dużo rzeczy, o wielu rzeczach dyskutowaliśmy.
Mhm.
Podejmowaliśmy decyzje wspólnie, wytłumaczyli mi o pewnych zmianach.
Po prostu przeszkolili, tak?
Tak, no tym fajne jest ze strony Mustang Clinic to, że oni bardzo wiele rzeczy mi podpowiedzieli, wytłumaczyli, jeśli chodzi o Mustangi, bo ja jestem całkowicie zielony, jeśli chodzi o mechanikę, o blacharkę, a przy ich doświadczeniu, ich pomocy takiej słownej nauczyłem się eksploatować to auto.
Opowiedzieli i tak dalej, jak.
Wiele rzeczy takich pewnych czy niedociągnięć, czy jakichś małych, drobnych usterek załatwialiśmy na WhatsAppie, tak? Wystarczyło zadzwonić, napisać, automatycznie ze strony Adama odpowiedź, zrób to, zrób tamto, czy telefon, sprawdź to, sprawdź tamto i naprawdę wiele prostych rzeczy przy tym silniku nauczyłem się sam usuwać drobne usterki, sprawdzać, skontrolować, przeserwisować.
Okej.
No wiadomo, że jak coś grubszego się dzieje, no to niestety muszę korzystać z ich usług serwisowych.
Czyli po pełnym projekcie wspaniała opieka serwisowa.
Tak, i muszę Wam powiedzieć, że zarówno w okresie gwarancyjnym, który też oczywiście obsługiwał.
A ile czasu już masz?
Słuchajcie, auto we wrześniu będzie na naszych drogach jeździło 4 lata.
A.
Fizycznie mam je, teraz dosłownie za tydzień będę miał je fizycznie 5 lat od momentu zakupu, 4 lata jak jeździ. Więc tak jak wspomniałem, w okresie tych pierwszych 2 lat gwarancyjnych pełna obsługa gwarancyjna, nieważne co się stało, chłopaki stawali na wysokości zadania, wręcz od ręki reagowali na pewne usterki.
Ja jeszcze tak dodam, tak jak wcześniej rozmawiałem no, z naszym kumplem Mateuszem, on też powiedział, że nigdy nie widział tak dobrze zbudowanego auta, gdzie wsiądziesz w ten wóz i po prostu na strzał jedziesz, nic się nie dzieje.
Dokładnie, zgadzam się.
Tak dopracowanego.
No, dlatego myślę, że przez te kilkanaście, czy już tam 20 parę lat pracy nad Mustangami, no chłopaki wyrobili sobie zarówno, znaczy my o tym wiemy, że wyrobili sobie renomę ogólnoświatową, bo projekty w Mustang Clinic nie są zamawiane tylko z Polski, ale z całej Europy i naprawdę z wielu zakątków świata, o których możemy tylko sobie pomarzyć, bo tam pamiętam, chłopaki wspominali o, nie wiem, Kambodży, Australii, Skandynawia i tak dalej, to naprawdę w różne zakątki ich Mustangi pojechały w świat.
To bardzo cieszy, że mamy w Polsce takich ekspertów i że tak budują fury.
Tak, dokładnie.
Ja tak dodam, bo wspominałeś, jak żeśmy rozmawiali, ty ten wóz użytkujesz całorocznie.
Auto zostało stworzone po to, żeby jeździć, a nie żeby stać w garażu i nabierać wartości, jak to robią inni nasi znajomi z naszego ryneczku.
Auto jest eksploatowane przez cały rok. Jeździ bez względu na porę roku, można by nawet rzec, że bez względu na pogodę. Auto nie boi się deszczu, nie boi się śniegu, nie boi się soli. Jest odpowiednio zabezpieczone, ma pięknie zrobione całe zawieszenie, zabezpieczone całą podłogę, także pomijając jakieś tam drobne ogniska korozji na elementach łącznych, gwintowanych, jak jakieś tam drążki i tak dalej, to właściwie więcej wykwitów korozji nie znajdziemy.
Mhm.
Wiadomo, że staram się dbać o nie, czyli zjeżdżając z zimowej trasy gdzieś tam, czy po trasach szybkiego ruchu, gdzie jest wiadomo sucho, ale jest bardzo biało od naszego tego, kurczę, już nawet nie wiem, jak to wapno się nazywa fachowo, czy ta sól, ale nieważne. Wjeżdżam na myjkę, krzywa lanca, umyję całą podłogę, auto idzie do garażu, osusza się tam ładnie w ciepełku i jest gotowe do dalszej eksploatacji. Także auto jeździ, nie boi się niczego. Rocznie robię tak w granicach 9-10 tysięcy kilometrów.
To ładnie.
Więc potrafię nim pojechać do pracy, potrafię nim pojechać po bułki do sklepu, <laughs> potrafię nim pojechać na przejażdżkę. No i oczywiście wszelkie wyjazdy, zloty, spoty, wszystko co związane z naszą pasją.
Nie, no ja obserwuję na social mediach, to no pokazujesz się na takich imprezach.
Tak, no też,
Fajnie, że tu się spotkaliśmy.
no dokładnie, no tutaj spotkaliśmy się w tym miejscu, w związku z tym, że też jestem jak gdyby od początku związany z Pleszewem, od początku Pakarsu. W swoim środowisku bydgoskim też mam utworzoną grupę amkarową, Bydgoskie Amkary, w której też zrzeszamy około 400 pojazdów, gdzie też grupami bardziej lub mniej licznymi jeździmy na dalsze zloty, nie tylko tam, gdzie dzieje się coś w Bydgoszczy czy okolicach, no ale też właśnie jak Pleszew w takiej odległości 200 km, trochę mniejsze, trochę większe. American Carsmania, która lada chwila też za miesiąc będzie, też jedziemy większą ekipą.
Tak.
Także auto ma jeździć, ma cieszyć nie tylko moje oczy, ale oczy innych widzów.
Oczywiście. Dobrze, no to co, mamy piękne serce ograne. Pokażesz jeszcze wnętrze, bo ty masz też ciekawą konfigurację, bo z tego co wiem, to można było sobie wybierać, tak?
Oczywiście. Tak, no auto, tak jak każde auto salonowe, można stworzyć na podstawie własnego widzimisię. Wiadomo, że zachowując przy tym jakieś podstawy dobrego smaku nawiązujące do filmu. No ja troszeczkę koncepcję filmową zmieniłem, w związku z czym nie wygląda to idealnie tak samo, no ale to są w pewnym sensie pewne nawyki, które skłoniły mnie do zainstalowania pewnych rzeczy, tak jak podłokietnik.
Aha.
Wiele osób lubi mieć pod łokciem twardo. Ja lubię, muszę mieć, więc zamiast gaśnicy, tak jak w filmie, gaśnicy i tylko pstryczka nitro, jest pełen podłokietnik ze schowkiem, jest fajnie wkomponowany tunel środkowy, obłożony skórą, do tego widzicie blacha, jakaś, nie wiem, czy to jest nierdzewka, kwasóweczka, zegary dodatkowe i to fajnie się komponuje z deską rozdzielczą, która jest w tym w tej formie deluxe, tak? Opcja deluxe z fabrycznego Mustanga.
Ja tak dodam, bo porównuję tutaj do tego drugiego, no to ty masz bardziej takie kubełkowe fotele.
Tak. Dlaczego są takie? Przede wszystkim robiąc auto, wnętrze i pewne elementy właśnie zawieszenia, poza tą jazdą taką agresywną, sportową, też duży nacisk położyłem na to, żeby wstawić w to auto tak możliwie dużo elementów takiego bezpieczeństwa, zabezpieczających mnie przed jazdą, czyli kubełkowe fotele zamiast klasycznych plaskaczy z rocznika, ze względu przede wszystkim na zagłówki. Uderzenie w tył, głowa spada z karku. Także zagłówek to był numer jeden, jeśli chodzi o fotele, a co do tego idzie, no poszedł cały zestaw Procar, obszyty skórą, jakieś logotypy na tym i to naprawdę fajnie trzyma boczki, fajnie wchodzi się w zakręty, człowiek nie lata po całym aucie. Do tego, tak jak mówiłem, konsola górna, konsola dolna.
Przycisk Go Baby Go.
Go Baby Go, no to jest wyposażenie standardowe, potrzebne, więc wiadomo.
Tak. I tutaj mamy nos.
Tak, jest nitro <laughs> i nitro musi być. No wiecie, w filmie nitro było,
To tutaj też musi być.
tutaj też musi być. Jest trochę inaczej umiejscowione, bo filmowa Eleanorka ma nitro, butlę schowaną w bagażniku, w kufrze. Ja mam zrobioną na widoku, tak żeby ona też dawała ten tak zwany efekt wow.
Tutaj bydgoskie Amcary, pozdrawiamy.
Tak, jest to oczywiście nasza naklejka z logotypem, którą moi koledzy, przyjaciele rozpoznają już na ulicach Bydgoszczy i okolic.
To się naprawdę szanuje, że tak zrzeszacie tamtą część, tamto województwo.
Tak, no, tak, w związku z tym, że w tej naszej Bydgoszczy niewiele się dzieje, była utworzona grupa mustangowa, w której niewiele się też działo, która gdzieś tam troszeczkę z własną, że tak powiem, samoczynnie się <laughs> uśmierciła, no to postanowiliśmy bardziej otworzyć się na pojazdy amerykańskie, otworzyć się na wszystkie modele, na wszystkie roczniki i nieważne, czy przyjedziesz do nas autem z najwyższej półki, korwetą C8, czy przyjedziesz jakimś PT Cruiserem albo innym autem, jakimś restomodem, czy to będzie jakiś Ratrod, czy coś innego, nieważne, Ameryka to Ameryka.
Jesteś mile widziany po prostu.
Tak, wszyscy są mile widziani w naszej grupie, przy czym nasza grupa jak gdyby tylko i wyłącznie ludzi zrzesza z Bydgoszczy i tych takich najbliższych okolic, czyli nie ładujemy do niej wszystkich, którzy są w całej Polsce, tylko lokalnych właścicieli pojazdów amerykańskich, którzy mają w tej grupie po prostu czynnie uczestniczyć, pokazywać się na spotach, wyjeżdżać na zloty, a takich obserwatorów, że tak powiem, grupy, no niestety z dalszych stron nie przyjmujemy.
Rozumiem. Mili Państwo, tym wspaniałym akcentem powoli zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka i w tym fajnym anturażu Golden Hour z tym jakże hollywoodzkim pięknym wozem, którego właścicielem jest Jarek Kwaśniewski. Jarku, ślicznie Ci dziękuję za dzisiejszy udział.
Miło było poznać.
No i co? I pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się Wam podobało. Zapraszam już za 2 tygodnie na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.
Pozdrawiam.